Szczęść Boże, witam serdecznie w kolejnym dniu rozważań z Księgi Mądrości, siódmy rozdział, dwudziesty drugi werset. Jest bowiem w niej duch rozumny, święty, jedyny, wieloraki, subtelny, rączy, przenikliwy, nieskalany, jasny, niecierpiętliwy, miłujący dobro, bystry. DuchŚwięty jest przenikliwy. Nie jest jak przytępiony nóż, który nie może przeciąć jakiejś powierzchni, ale jak ostry miecz obosieczny, który wnika w najgłębsze obszary ludzkiego ciała, a także ludzkiej duszy. DuchŚwięty przenika całego człowieka. Duchu Święty, przeniknij mnie i wypełnij swoimi darami, tak jak uczyniłeś to w życiu Najświętszej Maryi Panny. Amen. Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, módl się za nami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i DuchŚwięty. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do jutra.